Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Zagłosowaliście w ankiecie na drugi temat, którym jest magia błyskawic. Niesamowita technika pozwalająca zadać potężne obrażenia celowi, gdy ta go dosięgnie. Kto potrafił jej używać? Jakie są jej podstawy oraz czy była rzeczywiście taka szczególna? Dowiecie się tego już za momencik. Na początku posłużyłem się słowami Iroh tłumaczącego Zuko, na czym polega tkanie błyskawicy w jednym z odcinków. No więc mówi on. Energia jest wszędzie wokół nas. Energia jest zarówno yin i yang, pozytywna i negatywna. Tylko wybrani magowie ognia mogą oddzielić tą energię. Powoduje to zachwianie równowagi. Energia dąży do przywrócenia tokowej i po chwili negatywna i pozytywna energia łączą się z powrotem, uwalniając błyskawicę. Wychodzi z tego, że tworzenie piorunów jest techniką bardzo niebezpieczną, wymagającą pełnego skupienia i mistrzowskich umiejętności we władaniu żywiołem ognia. Niespodziewana utrata kontroli nad tkaniem promienia zwiększa ryzyko niepowodzenia, a niewłaściwe wysłanie błyskawicy lub utrata równowagi w ciele między energiami może doprowadzić nawet do śmierci użytkującego, nie mogąc odpowiednio uwolnić pocisku z ciała. Tylko po doskonałym opanowaniu wyciszenia się i zdolności kontroli nad energią życiową można w pełni mówić, że opanowało się tę technikę. Błyskawica może być też przekierowana, ale ten temat zostawmy na osobny odcinek. Generowanie błyskawic obejmuje ruch kołowy ramion i wymaga o wiele więcej czasu niż zwykłe tkanie ognia, dlatego trzeba brać pod uwagę dłuższe przerwy w walce. Psychicznie wiąże się z kompletnym brakiem emocji i zachowaniem wysokiego spokoju. Przez niemal cały okres historii, aż do powstania miasta Republiki, ta była niemal w całości zarezerwowana dla elit magów ognia. W erze rozwoju przemysłowego młodzi magowie ognia potrafili już doskonale radzić sobie z opanowaniem tej techniki i na przykład pracować w specjalnych elektrowniach miasta Republiki, zasilając energię elektryczną całą aglomerację. Co się dzieje, zapytacie, gdy osoba niepotrafiąca posługiwać się wytwarzaniem błyskawic zostanie nią trafiona? Cios niemal na pewno ją uśmierci. Wiemy to na przykładzie Aanga, który został całe szczęście po trafieniu piorunem Azuli wskrzeszony dzięki duchowej wodzie oraz magii leczenia Katary. Trzeba też wspomnieć, że tkanie błyskawic niezwykle szybko zużywa ogromne pokłady chi w ciele, przez co nie może być używana non-stop. Znanymi użytkownikami generowania błyskawicy są Azula, generał Iroh, syn Izumi, Iroh, wujek Zuko, Zolt Błyskawica, Mako, Ozai, Xu Ping An. No i nadszedł czas najwyższy na ciekawostki. Na początku technika była nazywana generowaniem błyskawicy, by potem w komiksach, jak i dodatkach Awatara zyskać nazwę tkania błyskawicy. Ruchy używane do magii błyskawicy są zapożyczone z sztuk Shaolin nazwanej Dragon Shoots its Whiskers, czyli po polsku smok strzela ze swoich wąsów. Mako używa tkania błyskawic najczęściej w serii. Potrafił wytworzyć pocisk o tak małym napięciu, by tylko unieruchomić przeciwnika, a nie od razu go zabić.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Wybierać możecie temat do następnych kronik na mojej zakładce społeczności. Link w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka. Do usłyszenia w kolejnych kronikach Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka niecierpliwie na ciebie czeka. Zolt Błyskawica po utracie swojej magii na rzecz magii krwi Amona wypowiada te słowa, co niegdyś Ozai do Aanga po utracie swojej magii ognia. Co ty mi zrobiłeś?